Powiem szczerze, że mi to trudno zrozumieć, a już na pewno nie jestem w stanie tego jakoś wytłumaczyć i wyjaśnić.
Bo po prostu brakuje słów. W Bieruniu 34-latek uznał za zabawne obrzucenie kamieniami budynku Straży Miejskiej. Wszystko transmitował w mediach społecznościowych.
Jest to osoba nam znana z wcześniejszych interwencji, nawet w weekend przed tym zajściem mieliśmy z tym panem do czynienia. Nie wiem, być może chciał się jakoś Straży Miejskiej jego zdaniem zrewanżować.
Nagranie zostało specjalnie wyciszone, bo w tle przez cały czas padają wulgaryzmy. Autor, czyli ten mężczyzna, został zatrzymany na gorącym uczynku. Teraz zamiast internetowej sławy grozi mu 5 lat więzienia.
No dla mnie to jest chory człowiek chyba, no bo jak to inaczej można określić.
Debilne. No jak to można inaczej skomentować?
W tej sytuacji na szczęście nikomu nic się nie stało, ale to tylko wierzchołek góry lodowej. Wiele filmików umieszczanych w internecie jest przepełnionych agresją. Patostreamy, czyli treści szkodliwe, nasycone przemocą. Często autorzy znęcają się nad uczestnikami filmików. Tak było w tym przypadku 2 lata temu. Na nagraniach widać, jak Marcin F. i jego kolega Bartłomiej K. upijają młode kobiety. Następnie biją je i poniżają. Sprawcy niedługo po nagraniach zostali zatrzymani. Marcinowi F. i Bartłomiejowi K. postawiono zarzuty. Grozi im 8 lat więzienia.
Prokurator zarzucił oskarżonym popełnienie szeregu przestępstw obejmujących znęcanie się nad inną osobą, rozpowszechnianie nagiego wizerunku osoby za pośrednictwem internetu, usiłowanie doprowadzenia innej osoby do obcowania płciowego.
I to dowód na to, że w internecie nikt nie pozostaje anonimowy. Źródło każdej opublikowanej treści można namierzyć.
W internecie nasza anonimowość jest bardzo pozorna. Jesteśmy identyfikowalni zarówno przez różnego rodzaju konta, z których korzystamy, jak i przez organy ścigania.
Prawo jednak w kwestii patostreamów jest dziurawe i o zmiany apeluje Rzecznik Praw Obywatelskich, bo choć wobec uczestników nagrań kodeks karny jest jasny, tak wobec nagrywających i udostępniających już nie.
Tutaj jest problem z karaniem tego rodzaju osób, bo rodzi się podstawowe pytanie, jaki czyn zabroniony one same w sobie popełniły. I to już nie jest takie oczywiste i tutaj niewątpliwie należałoby przepisy zmienić.
Bo odbiorcami tych treści najczęściej są dzieci i młodzież.
Ekspozycja na agresję wpływa na rozwój osób przede wszystkim w taki sposób, że legitymizuje zachowania agresywne, czasami pokazuje, że one są skuteczne w osiąganiu swoich celów.
A to jedno z największych zagrożeń w sieci. Szymon Szuczyński, Aktualności.